Cześć, z tej strony BatKid i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To taka nowa seria o nazwie Bat News. Na tej serii będziemy sobie gadać o najnowszych newsach o Batmanie, czy o takich tam. No więc co tutaj więcej opowiadać? To seria powiązana z najnowszymi wiadomościami o Batmanie. Dobra, przechodźmy do pierwszego tematu. Jak dobrze wiecie albo i nie, odbył się w tym roku Fandome, D C Fandome, na którym byłem. Był świetny, wszystkie trailery, wszystkie gry, no po prostu, a najlepsze to było to z Batmanem, o których zaraz odpowiem, bo będą w tych Bat Newsach, ale o tych trailerach to będę je jakby ulepszać, czyli będę robić te trailery z dźwiękiem, że wiecie, po polsku, bo na razie są po angielsku i z napisami polski, polskimi, tak. Jak będą te trailery tutaj w tych Bat Newsach, to będą te, na które się najbardziej jaram, na które się najbardziej gotuję. Też będzie coś z Marvelem w dzisiejszych Bat Newsach. A jeśli chodzi o wszystkie trailery, to będzie specjalna seria na kanale, gdzie będę omawiać te trailery, co się na nich wydarzyło, moje teorie czy w teorie fanów. Ogólnie będę mówić o tych trailerach, a na końcu odcinka tych trailerów będzie ocena dziesięć na dziesięć, albo jeden na dziesięć, albo dwa na dziesięć. No dobra, no to to jest ten fandom. I naprawdę ja się na niego podjarałem. A jak już mowa o tym fandomie, to powiedzmy o czymś, na co się najbardziej podjarałem na tym fandomie, czyli trailer nowego Batmana dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Bam, badam.
Nowy trailer Batmana był świetny, naprawdę. To coś, na co każdy fan Batmana czekał. Świetne, widzieliśmy więcej scen akcji, widzieliśmy, jak Batman bardzo będzie brutalny w tym filmie i widzieliśmy tam więcej komisarza Gordona, Catwoman i w ogóle nawet Bruce'a Wayne'a czy Roberta Pattinsona. To był świetny trailer. Miejmy tylko nadzieję, że to nie będzie tak jak z Benem Affleckiem, Christianem Bale'em czy innymi aktorami grającymi Batmana, czyli nie wymienią go po kilku latach, bo to by było słabe. Mam nadzieję, że on zostanie na dłużej. A trailer Batmana był moim ulubionym. Jeśli już gadamy o nowym trailerze Batman dwa tysiące dwudziesty drugi, pogadajmy o tym, co wyszło do internetu związane z tym trailerem. A mianowicie wyszedł do internetu zestaw Lego związany z tym filmem o Batmanie.
A mianowicie wyszły raczej zestawy. Jest ich za dużo, żeby je wszystkie yy, powiedzieć, ale naprawdę są fajne. Ja na pewno sobie kupię jeden z tych zestawów, bo albo wszystkie, bo są naprawdę, naprawdę świetne. Jeśli chcecie taki odcinek, jak wypakowuję albo kupuję takie Lego i pokazuję wam to, no to napiszcie w komentarzu. Albo też napiszcie w komentarzu, czy chcecie listę, jakie to są zestawy i w ogóle, bo ich jest naprawdę dużo, a mógłbym wam je wszystkie wymienić. Dopóki jesteśmy jeszcze w tych klimatach Batmanowych, to powiedzmy sobie o grze, która została też pokazana na fandomie, to znaczy trailer. Ta gra już była powiedziana i trailer też jej był, ale taki drugi trailer. A chodzi mi tutaj o grę Gotham Knights, która mi raczej nie przypadła do gustu przez swoją estetykę, tak można to nazwać, bo nie jest jakby taką dla mnie kontynuacją części Arkham, bo yy, no po prostu mi nie pasuje. Zobaczymy, może zmienię zdanie, kiedy wyjdzie cała gra i ją oglądnę albo nagram, co wy na to. A jak już jesteśmy nadal przy tym fandomie, to chciałbym poruszyć yy, temat o nowym serialu, mianowicie serial o Batmobilu. Tak, Batmobil dostanie własny serial. Będzie on streamingowany na H B O Max. Będzie opowiadać on o Batmobilu, który będzie walczyć z przestępcami, yy, taki jak Joker czy Bane. I oni będą pokazali w strukturze pojazdów, tak jak wszyscy mieszkańcy Gotham, czy pomocnicy Batmana jak Red Hood, Robin, czy inni. Ale też się dokopałem, teraz tutaj możecie widzieć, jak znajdę, yy, Batmana i Robina, takich wersję osobową, więc może tam się pojawią. Niestety nie udało mi się znaleźć, ale macie link w opisie do całego trailera i tam będziecie mogli wszystko znaleźć na temat serialu Batwheels. A teraz przyszedł czas na nowy hit Netflixa, czyli Squid Game. Squid Game zyskało bardzo dużą popularność i bardzo dużo pieniędzy, dlatego Netflix już pracuje nad drugim sezonem Squid Game. Ja oglądałem cały serial i naprawdę, naprawdę był super. I czekam z niecierpliwością na sezon drugi. Polecam wam ten serial, oglądałem wszystkie odcinki. Naprawdę, naprawdę świetny. Może byście chcieli Squid Games na kanale lub jakieś ciekawostki czy teorie Squid Games, co? Piszcie w komentarzach. A jak jesteśmy już przy tych nowych produkcjach, to pogadajmy sobie o produkcji, na którą też bardzo, ale to bardzo się jaram. Mianowicie chodzi tu o film The Flash. Nie chcę wam spoilerować, bo szczegóły tego filmu, tej produkcji będą u mnie na kanale, jak będziemy oglądać trailer i będę tłumaczyć i będę mówić najnowsze newsy, to co wiemy. Ale tak szybko wam teraz streszczę.
Więc Flash wywołał paradoks i po prostu wszystko się zmieniło wokół niego. W filmie ma się pojawić Ben Affleck, którego teraz widzicie, ale także drugi Batman, do którego zaraz przejdziemy. Dostaliśmy też scenę trzech postaci yy, na trailerze i Barry mówi w tej scenie Are you coming, czy coś takiego, już nie pamiętam za dobrze. Ten po lewej to mam bardzo ciekawą teorię, że to jest anty-Flash moim zdaniem. Yy, albo yy, Flash Batman The Rev Death. No i tutaj macie porównanie. Ten jego symbol na piersi tego nowego Flasha mnie bardzo przekonuje, że to jest Flash The Rev Death, bo no bardzo go przypomina. Ta nasza osoba po środku to jest oczywiście nasz Barry Allen, Flash the Fastest Man Alive. Yy, I on, no cóż, to jest Flash. I moim zdaniem jego strój mega, ale to mega jest podobny do komiksowej wersji. Tutaj macie porównanie, bo no naprawdę to jest komiksowa wersja. Jeden do jeden moim zdaniem. Ta dziewczyna po prawej to nikt inny jak Supergirl, czyli kuzynka Supermana. Też ma być w tym filmie i nie wiem, jak Barry się z nią zapozna, ale jej strój też jest wzięty z komiksów. No po prostu popatrzcie, no to nie może być wzięte z jakiegoś innego źródła. To musi być z komiksów. Będzie w tym filmie też Batman. I uwaga, to nie Robert Pattinson, ani Ben Affleck, tylko Michael Keaton. Jestem zdziwiony, bo on pierwszy raz grał w Batmana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Miałem to mówić w jakichś ciekawostkach o Batmanie, ale teraz wam powiem. Podobno Michael Keaton, pomimo tego wieku i tego czasu, wcisnął się w swój stary strój Batmana, wcale nie odświeżany. I po prostu ja się trzęsę z radości, że będzie ten Batman, bo no wow, to był moje, to było moje dzieciństwo. Ja to oglądałem z moim rodzeństwem, naprawdę to było świetne. Ja czekam z niecierpliwością na ten film, a wy? Napiszcie w komentarzach.
Wchodzisz.
Dobra, i teraz coś obiecanego z Marvela, a mianowicie Spider-Man No Way Home. Więc tak, oglądałem wszystkie części Spider-Mana, nowe, stare i bardzo się jaram, bo powrót starych aktorów naprawdę mnie zaciekawił i no super, super po prostu chcę iść po prostu na ten film, bo jest naprawdę, naprawdę świetny. Premiera tego filmu tuż, tuż, bo w grudniu. I to, po co się stało w ostatnim filmie, było naprawdę super. I ciągle jest coś nowego w, na końcu filmu. I jestem ciekawy, co teraz będzie po scenie, po napisach. I jeszcze ta scena po napisach Venom Let There Be Carnage. No, myślę, że Venom tam się pojawi i to by było super, naprawdę. Okej, pogadajmy o czymś, co jest mega, mega brutalne, a mianowicie coś brutalniejszego od dwóch części Venoma. Mowa tutaj o nowej produkcji D C Black Adam. Największy wróg Shazama dostanie swój własny kinowy film. Już widzimy, że jest mega brutalny po jednej scenie, którą wam zaraz pokażę. No ja chyba się na niego wybieram albo go oglądnę w domu. I napisz w Nightix w komentarzach, czy ty się wybierzesz na ten film. Dobra, jak jesteśmy przy Black Adamie, pogadajmy sobie o jego największym wrogu, czyli Shazam. Jak znając Nightxa pewnie już się cieszy, bo to jeden z jego ulubionych filmów superbohaterskich, mimo że jest Minecraftowcem. Tak, trailer Shazama wyszedł, ale niestety muszę was zasmucić, bo cały film pokaże się dopiero prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Rzecz, która mi nie podobała się w Shazamie, to ten jego nowy strój. Wolałem raczej stary. Stroje Shazam Family też się zmienią, więc oczekujcie tego filmu. Dobra, a teraz czas na bonusy, bo wczoraj nie było odcinka. Pierwszym takim bonusowym newsem jest Batman Caped Crusader. To serial na H B O. To kontynuacja dobrze nam znanego Batman The Animated Series. Jeszcze go nie oglądałem tego serialu, ale zamierzam go oglądać. Mam nadzieję, że ten serial jest naprawdę, naprawdę świetny. Zapomniałem dodać, ten serial jest też na Cartoon Network. Dobra, czas na ostatni bonusowy news. Jak wiecie, niedługo będzie Halloween.
A ja niestety nie mam stroju Batmana, więc będę musiał sobie albo zrobić w domu, albo zakupić, ale nie wiem, czy mi dojdzie. No, mam napisany scenariusz do creepypasty o Batmanie, ale jeszcze jej nie mam zrobionej, więc muszę się jak najszybciej pospieszyć. Będzie też drugi odcinek halloweenowy, czyli chodzenie z kolegami i zbieranie cukierków, rozumiecie? Ale nie mam stroju Batmana, więc nie wiem, jak to wypali. No to potrzebuję stroju Batmana, raczej sobie zrobię, ale no... Zobaczymy, jak to będzie. To już wszystko na dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!